Hej, cześć, dzień dobry moje chmurki, tutaj Sky. A dzisiaj odcinek z kolejnej środowej aktualizacji, a co dzisiaj zostało dodane naszej pikselowej gry o koniach. <clears throat> Została zmodernizowana farma Steve'a, czyli w sumie dość starsi gracze wiedzą, jak oni wyglądają. Jak wyglądała. E, nie widziałam jeszcze tej farmy, ponieważ dopiero na S S O. Mm, zapytałem się, znaczy nie w szkole, ponieważ dzisiaj z szkoły była, była organizowana wycieczka do zoo. E, tak, do zoo. <clears throat> Otóż ja byłam dużo razy, to mi się po prostu nie chciało jechać nadzwyczajnie, wolałam zostać w domu, bo też jestem trochę zdołowana, ale nie musicie wiedzieć czemu. E, niektórzy wiedzą. <clears throat> Ale przed startem naszego materiału chciałam powiedzieć, że ponad pięćdziesiąt, że ponad pięćdziesiąt, że pięćdziesiąt procent z Was prawie mnie subskrybuje, więc byłoby miło, gdybyście zostawili subskrypcję, ponieważ dobijamy do końca roku dwieście subskrypcji. Mamy ten teraz na sto trzydzieści jeden. Dziękuję wszystkim za, za zaangażowanie właśnie na moim kanale. Zejdźcie na lubnijcie ten y, czerwony przycisk na szary z dzwoneczkiem. I tak, dzisiaj się postaram na Was wstawić odcinek z właśnie dla S S O, więc spodziewajcie się. Um, I bez zbędnego przedłużania lecimy. Najpierw sobie może w sumie zaczniemy od, ocena, od oceniania pracy S S O. I powiem, że S S O się naprawdę postarało. Nie powiem, że nie. O... S S O dla Was to jest plus, naprawdę zrobić tutaj padoki, jakieś tego nie było. E, S S O, e, hmm. W sesji w sumie zawsze jak gracze w S S O zawsze wywala graczy tak około ósmej, dziewiątej, bo robią pozycję i do godziny jedenastej, prawie dwunastej robili to, ale tutaj się postarali, bo tutaj dali właśnie ten padok, na pewno tutaj nagrałam materiał S S O, na pewno. E, tutaj zrobili właśnie oddzielne dla koników. Tutaj stoją em, Luzytany, tutaj jest y, trenerka koni. Stoją Jorwiki mam tego. Tutaj stoją e, te drugiej generacji, a to jest za, pewnie dla fryzurek, z tego co kojarzę. Tak? Dla fryzurek. No, ale wszystkie teraz wyglądają, to tak specjalnie tych korczków nie brałam.
To oceniam tak dziesięć na dziesięć, ponieważ dodali plac i to jest naprawdę git. Mm. Co dalej? Mamy tutaj studnię. Mm, dobra, fajnie. Mamy tutaj um, kolejny plac. Zobaczcie, to jest taki lążownik dla koni, że można je lonżować. Ja potem zrobię odcinek. Naprawdę postarali się S S O. Tu mamy podwózkę, naprawdę super. Eee, co tu dalej mamy? Mamy tutaj dalej padoczek. Takie w sumie dwa oddzielne. Eee, no tutaj mamy dwa padoki. Właśnie fajnie to zrobili, bo jest jakby więcej miejsca. Ale ładnie to, ładnie to zaangażowali, bo nie mieli dużo tego właśnie e, pracy. I tutaj dzisiaj chyba przetestujemy też wyścig, jak wygląda, bo pewnie się zmienił. E, tu też mamy kolejny padok, tu taki w ogóle ten padok, bo gdybym nie wiedział. Ktoś. Naprawdę S S O się postarało, naprawdę S S O teraz wie, że e, gracze poszukują tego czegoś. Fajnie też odnowili, szczerze, mi się wydaje, że tutaj głuche lasy gdyby odnowili. Yy, no, żeby tutaj głuche lasy, byłoby fajnie, bo tutaj właśnie, nie, w sumie opony nie, jest git. E, ładnie, nie powiem, że nie, na pewno zobaczycie tutaj Rea S S O. Yy, co dalej? Mm, tak, ustawimy sobie wyścig. E, no, naprawdę ładnie to e, zrobili. A, tak. Naprawdę padoki wymyślili bardzo fajnie, bo tutaj kiedyś, mm, mogę powiedzieć, było dużo miejsca sporo, tak? Tutaj w ogóle Steve miał kiedyś tutaj taki domek postawiony, tam padok i w ogóle, e, jakby to powiedzieć. A teraz e, jest tak, że tu jest lążownik, dobra, fajnie, tam jest plac, więc dużo graczy po prostu tego korzysta, gdy nagrywa. Ja też postaram się nagrać. Ogółem S S O się bardzo postarało. Plus jeszcze jest w tym, że tutaj jest ładnie ta stajnia zrobiona. Naprawdę e, ładnie go zrobili, a ja nie będę sobie e, ustawiać tego. E, tak, tu mamy stajnię, mamy pocztę. E, tu mamy jakieś... O, tylne wejście mamy. Uuu. Fajnie, bo tu można było chodzić z dwóch stron. E, więc fajnie, fajnie. Może kiedyś też zrobimy sobie stajnię. Um, hmm, hmm. No dobra, no to lecimy zobaczyć wyścig, jak wygląda, bo z tego co wiem, to ponoć tablica z wyścigiem. O, jest tablica z wyścigiem, dobra. Eee, wystartuj do wyścigu. Tutaj bardzo ładnie to zrobili, te flagi. Naprawdę ładnie to flagi zrobili. Eee, wyścig się chyba zmienił na moje oko.
Tamten kawałek się na pewno zmienił, a ten nie wiem w sumie się zmienił. Może później się zmieni. Mm. Ale no, naprawdę ładnie w ogóle to zrobili S S O, naprawdę się postarało, dlatego tak długo to trwało. Przy ten plac naprawdę to jest kozak zrobiony, mi się osobiście podoba. I naprawdę, um, gdybym mogła też, żeby napisała do S S O, że bardzo ładnie zrobili. O! O! Ciekawe. A zmienił się ten wyścig, naprawdę. To mi się podoba. E, I co? Myślę, że nagram tutaj może się jeszcze raz S S O. Koniu, no co jest? Minął, minął, by. Ale fajnie by było, no nie, dobra. Gdy na przykład konie, takie no, gdyby dodali, że na przykład konie w jakimś momencie mogą bryknąć, lub po prostu wyłamać, żeby nasza postać spadła, to byłoby fajnie, gdyby takie coś dodali. E, mi się osobiście wyścig podoba, zmienił się i to dość dużo. O Boże! No nie udało się. Um, no i co? Um, no i mi się wyścig osobiście bardzo podoba. Um, tam się teraz zmienił początek. E, to pamiętam, że chyba tak samo było jak teraz, tylko jest o wiele wiele ładniej moim zdaniem. I fajnie się S S O rozwija, naprawdę, e, naprawdę e, cenię to, że S S O tak się rozwija. E, I no. Hmm, co tu jeszcze wam powiedzieć? A, e, i teraz wam powiem trochę o moich socjalach. Niektórzy wiedzą lub nie, ale mam TikToka, założyłam niedawno. E, znaczy niedawno, znaczy niedawno, ale są już cztery filmiki, więc tutaj gdzieś właśnie wyświetla nazwa. Pierwszy to jest Skyblue zero dwa trzy trzy. Oraz mam Instagram, na którym wstawiam fotki i niedługo się pojawią, lecz na razie mam tablet właśnie rozładowany, więc nie się ładować. Tak, nie chcę. Ehm, I co? Mm, e, i, i, i tam fotki są dopiero trzy, ale w tym momencie pojawiać więcej. Mam nadzieję, że ten odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Jeżeli ktoś mnie subskrybuje, to zapraszam do subskrypcji, ponieważ staram się na tym kanale wbić co najmniej tysiąc subskrypcji przez no, dwa lata, może trzy. Więc dziękuję, że byliście i do następnego. Cześć!